Miasto Puck podsumowało miniony sezon letni. Jak co roku nie zabrakło koncertów, wielu atrakcji dla najmłodszych i wydarzeń sportowych. Spotkanie podsumowujące miniony sezon letni odbyło się wczoraj w Urzędzie Miasta w Pucku. Choć pogoda nie zawsze sprzyjała, mieszkańcy i turyści na nudę narzekać nie powinni.
My uważamy, że daliśmy z siebie wszystko, że przygotowaliśmy dobry, dobry sezon, bardzo różnorodny. Niektóre imprezy są cykliczne, powtarzające się, ale zawsze jest tak trochę inne wydanie. Ale też oczywiście wystąpiło, wystąpiło sporo nowych artystów, który, którzy jeszcze w Pucku nie byli. I wiemy, że spełnili oczekiwania wielu, wielu mieszkańców i gości. Oczywiście zawsze jest tak, że komuś coś się podoba lub nie. My stawiamy na tą różnorodność i stawiamy na to, żeby w każdy weekend coś się działo, jeśli mówimy o wydarzenia kulturalne, rozrywkowe czy wydarzenia sportowe.
W Pucku w ciągu całego tygodnia można było ciekawie spędzić czas. Z przygotowanej przez miasto oferty korzystali mieszkańcy i korzystali turyści.
W poniedziałki co prawda odpoczywaliśmy, bo jeden wydech musi być po całym tygodniu ciężkiej pracy, ale od wtorku był Pound, potem były, była muzyka w naszym parku kaszubskim u Abrahama, w czwartki kino na rynku, więc tutaj główna zależność była od pogody i od repertuaru, ale mimo tego, że bywało różnie z tą pogodą, rzeczywiście było bardzo wiele osób, przyglądaliśmy się temu, kręciliśmy. Więc mamy dowody. W piątki nasza orkiestra pucka grała na Zielonym Mostku, też ma już wielu fanów.
Nie zabrakło propozycji dla najmłodszych i tych nieco starszych. Dużym zainteresowaniem cieszyły się wydarzenia sportowe, w tym roku również o randze ogólnopolskiej i europejskiej. Jak co roku miasto przygotowało ankietę dla mieszkańców i sympatyków miasta, której celem jest ocena sezonu i zebranie sugestii do planowania ofert na przyszłość.
Ja ubolewam, że ciągle za mało osób bierze udział, sto siedemdziesiąt dziewięć w tym roku, no to jest niewiel-, niewielki procent, a chcielibyśmy, bo my to potem dość mocno, głęboko analizujemy i rzeczywiście wyciągamy wnioski. Oczywiście są rzeczy, które można zrealizować, można zmienić, są takie, których nie można, no bo z różnych powodów, chociażby finansowych, albo z tego powodu, że artyści, o czym rzadko mieszkańcy wiedzą, po prostu nie chcą występować w plenerach.
Podczas wczorajszego spotkania miasto podziękowało także sponsorom, którzy wsparli organizację wydarzeń podczas sezonu letniego dwa tysiące dwudziestego piątego.